Na początku czerwca dystrybutorzy spisują się znakomicie i dzięki temu na ekranach tak różne filmy, jak wystawna ekranizacja znanej baśni, czyli Królewna Śnieżka i Łowca, także skromny, czarno-biały, ale co najmniej udany Heniek oraz znakomity dokument Projekt Nim.
The reality of it is it's not a doll, it's not a toy, it's not a human, it's a chimp.
To film nakręcony przez Jamesa Marsha, reżysera, który kilka lat wcześniej również za dokument Człowiek na linie dostał Oscara. Ta historia wydarzyła się naprawdę. Eksperyment rozpoczął się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Profesor Herbert Terrace, postać niezbyt przyjemna, megaloman i narcyz, postanowił sprawdzić, jak bardzo szympans może stać się człowiekiem, a dokładnie jak bardzo może zaadaptować się do wspólnego życia z Homo sapiens i jak znacząco może nauczyć się języka migowego. I tak mały szympans, nazwany na cześć znakomitego lingwisty Noama Chomskiego Nimem Chińskim, rozpoczął wędrówkę szlakiem kolejnych rodzin, nawiązując z konkretnymi ludźmi bardzo różne relacje, łącznie z quasi-erotycznymi i korzystając niekiedy nawet z alkoholu i marihuany. Projekt Nim pokazuje, jak szalone i w gruncie rzeczy niemądre były lata siedemdziesiąte, jak my, ludzie, potrafimy być okrutni wobec zwierząt i jak wiele jesteśmy w stanie zrobić dla odrobiny bliskości. Podkreślę to jeszcze raz, świetny, znakomity film od P S Kino, bardzo solidna piątka. Potencjalnie wielkim hitem ma być Królewna Śnieżka i Łowca. Zacznijmy zatem od zalet. Tą największą ma być zła, naprawdę zła królowa Ravena, którą gra Charlize Theron. Znana i piękna aktorka jest tu kwintesencją chłodu, okrucieństwa, ale też rozedrgania i funkcjonowania na granicy szaleństwa. Wszystko to Theron znakomicie zagrała. Nieco gorzej jest z gwiazdami młodego pokolenia, czyli znaną ze Zmierzchu Kristen Stewart i Chrisem Hemsworthem, czyli wcześniej bohaterem takich tytułów jak Thor i Avengers. Dla odmiany świetnie wypadają pomniejszeni do rozmiarów krasnoludków angielscy aktorzy, czyli między innymi Bob Hoskins i Ray Winstone. Dobrze też wypada na ekranie mroczny i posępny klimat tego filmu. Problem polega na tym, że i tak wiadomo, kto na końcu zatriumfuje, ergo niezależnie od tego, czym wypełnimy dwie godziny projekcji, to i tak Śnieżka będzie górą. W sumie jednak nie ma na co narzekać. Od P S Kino mocna trójka z plusem dla bardzo solidnego kina komercyjnego, czyli dla filmu Śnieżka, Królewna Śnieżka i Łowca. Na zupełnie innym biegunie jest czarno-biały, niezależny, nakręcony nad Wisłą Heniek. To obraz, który w zeszłym roku był prawdziwą sensacją na festiwalu Młodzi i Film w Koszalinie, na którym zresztą triumfował. Twórcy z dumą i słusznie podkreślają, że Heniek kosztował tylko trzy i pół tysiąca złotych. Aktorzy nie wzięli swoich gaż, nie zapłacono za obiekty i pomieszczenia, w których kręcono. Biorąc to pod uwagę, efekt jest znakomity. Powstał film od strony formalnej i dobry i konsekwentny, z klimatycznymi czarno-białymi zdjęciami, jazzującą muzyką i oszczędną grą aktorską.
Heniek to trochę kryminał, trochę komedia i także delikatna krytyka korporacji. Główny bohater, na co dzień przeciętny i niczym się nie wyróżniający, zostaje oskarżony o poważne przestępstwa, z których wynika, że bardzo z niego przebiegły i bezwzględny kryminalista. Czy naprawdę? Tego nie powiem, żeby nie odbierać przyjemności oglądania. W sumie Heniek oczywiście historii kinematografii nie zmieni, ale biorąc pod uwagę możliwości i środki, a także efekt końcowy, to film naprawdę bardzo dobry. Zatem od P S Kino trójka z plusem, a być może nawet czwórka z minusem. A na koniec obraz, który również jest przykładem skromności współczesnego kina. To Tej nocy będziesz mój Davida Mckenziego, wcześniej autora tak świetnych tytułów jak Młody Adam czy Hallam Foe. Tej nocy będziesz mój nakręcono w ciągu kilku zaledwie dni na wielkim muzycznym festiwalu T-Park. To historia nieco dziwnej miłości, która rozkwita między parą nieoczekiwanie spiętą kajdankami. Początkowo niemal się nienawidzą, a na koniec, co łatwo przewidzieć, obdarzą się uczuciem. Niczego w tym filmie, który w sumie może być traktowany jako komedia romantyczna, nie ma oryginalnego. Jest za to sporo nielogiczności, ale też na szczęście wdzięku i lekkości. Najlepsze jednak jest to, w jaki sposób pokazano muzyczny festiwal i jaka muzyka w tym filmie zagrała. Zatem dla Tej nocy będziesz mój od P S Kino mogę z czystym sumieniem przyznać trójkę z niewielkim plusem.
Do not make it a big night. We have a gig tomorrow.
Okay, we'll make it a quiet one.